Podobało się Wam ostatnio? To myk, kolejny konkurs, wtorek 13 sierpnia. Tym razem do wygrania będzie Commodore 64 w wersji milicyjnej z szeroką płytą główną i z magnetofonem. Na zasilacz już mi nie stykło. Do tego dołożę jeszcze jakąś kasetę z turbo i grami i jakiś kabelek AV na szybkości. Tak jak poprzednio uczestnicy będą mierzyć się na emulatorze zwanym Amigalive Online po kolei w jakiś jeszcze bliżej nieokreślony tytuł, wyniki będą spisywane i później porównywane. Ponieważ obawiam się zbyt dużego zainteresowania konkursem, do konkursu będą mogli przystąpić ludzie, którzy zgłoszą się najszybciej. Miejsc jest 20. Dlaczego? Bo chcę nagrodzić tych, którzy mają u mnie pacnięty dzwoneczek. Jeżeli zgłosiłoby się mniej niż 20 osób, osoby, które brały udział w poprzednim konkursie, będą mogły wziąć udział również w tym, licząc w pierwszej kolejności od najniższego wyniku. Jeśli oczywiście wyrazi któryś z nich chęć udziału. Chęć wzięcia udziału należy zgłosić na moim serwerze Discord, link w opisie, zgłaszając go w następującej składni. Nick na Discordzie, nick na YouTube i godziny, w których będzie mógł brać udział w konkursie. To znaczy, kiedy będzie miał wolny czas. Tym razem jeszcze trochę utrudnię. Godziny, w których będzie można brać udział w konkursie, to 16 do 21. Jak chodzi o sposób konkurowania, to jeszcze jeżeli ktoś z Was nie widział, to na dole w opisie jest link do emulatora do pobrania, jak i również do prostego tutoriala ze screenshotami, jak tym emulatorem się mniej więcej posługiwać. Można przetestować możliwości tego emulatora z innymi członkami Discorda Retrogralni, link w opisie, jak również z innymi członkami mojego Discorda, link w opisie. A jeżeli tam nie byłoby żadnych chętnych, to jeszcze jest osobny Discord Amiga Live'a i on jest anglojęzyczny, ale tam zawsze są jacyś chętni do przetestowania, także zapraszam. Każdy z uczestników konkursu otrzyma indywidualne hasło, żeby nikt nikomu w paradę nie wchodził i każdy będzie miał swój udział, każdy będzie grał w tą samą grę po kolei. Wyniki będą oczywiście liczone i w ten sposób wyłonimy zwycięzcę. Tak jak poprzednio wnoszę o podstawowy poziom kultury osobistej, jak i o punktualność i ostrzegam, że dla osób niepunktualnych, trolli i tak dalej będę bezwzględny. Czas na zgłoszenia ustalam do piątku, do godziny 20 i ani sekundy dłużej. I to tyle, czekam na zgłoszenia. Więcej informacji znajdziecie na moim Discordzie, przypominam po raz trzeci link w opisie. Mam nadzieję, że będziemy się bawić równie dobrze jak ostatnio. Pozdrawiam i elo.